Cześć! 10 minut dzieli Cię od szczęścia, dumy i zadowolenia. Bez gadania zaczynamy. To będzie szybki trening, świetny trening. I zaczynamy. Trzeba rozruszać te cudowne kości. Jeszcze. Dalej. Podnosimy pięty. Pamiętaj, to jest czas dla Ciebie. Jeszcze troszeczkę. Super. I zmieniamy troszeczkę dwie ręce w jedną stronę i w drugą. I wyżej 3 razy. I znowu 2 razy na dole, daleko, daleko. I do góry. Rozciągniesz plecy. W końcu przestaną Cię boleć. Te ćwiczenia są świetne. Jeszcze troszeczkę. Super. Teraz step touch. Dołączamy ręce. I do tego jeszcze dołączamy nadgarstki. <laughs> No dobra, za dużo troszeczkę. Na razie tylko znak nieskończoności. Będziesz nieskończenie zadowolona. I w drugą stronę ręce. Tak, to jest zawsze najtrudniejszy moment. To jest jedno z tych ćwiczeń, które świetnie też wpływają na obie półkule mózgowe. Dobrze? Zmieniamy szybciutko. Do góry na palcach i do przodu. Do góry na palcach i do przodu. I do góry jak najwyżej. I płyniemy. Świetnie. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę wyżej. Jeszcze troszeczkę dalej. Super. Już wiesz, jak to wygląda. Jeszcze wyżej. Świetnie. Nogi trochę szerzej, ręce szeroko. I rozciągamy boki. Daleko. Z wydechem. Ciesz się tym ruchem. Sprawdź, ile może Twoje ciało. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I dalej rozciągamy plecy i boki. Bok i zmieniamy stronę. Bok jak najniżej ręka i w drugą stronę. Bok daleko i w drugą stronę rozciąga się wszystko, aż do bioder. Takie uczucie ciągnięcia to właśnie ten moment, kiedy wszystko się rozciąga. Jeszcze, jeszcze.
I ostatni raz. Hop. Zmieniamy stronę. I na bok. I w drugą. Fantastyczne uczucie. Wszystko rozciągnięte. Super. I jeszcze troszeczkę. Tu możesz jak najdalej pociągnąć rękę w bok. I tu też. I ostatni raz. Świetnie. A teraz nogi trochę bliżej. Podnosimy ręce i na bok. I hop. I na bok. I jeszcze. Super. Ekstra. Jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Świetnie. I odpoczęły plecy. Teraz ręce szeroko. Wydech i wydech. Niżej. Jeśli to dla Ciebie za łatwe, jeszcze niżej. Nie zginaj nóg. Opuść jak najniżej rękę. Możesz dać trochę dalej za stopę. Świetnie. Ostatni raz. Teraz nogi jeszcze szerzej i raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Świetna rozgrzeweczka. Rozciągnięte jest wszystko. Od rąk, przez plecy, boki, nogi. Super, jeszcze troszeczkę. Ostatni raz. No dobra, trzeba skończyć. Wdech i wydech. Nie przedłużając, druga część. Tylko troszkę podgłoszę, bo nic nie słychać, kiedy się kończy. Będzie nam łatwiej. Dobrze, teraz opuszczamy się niżej i za każdym razem podnosimy, opuszczamy. Podnosimy, opuszczamy. Super. To jest to. To jest ten moment, kiedy wzmacniasz całe ciało. Nie podnoś zbyt wysoko nogi, za to ciągnij ją do tyłu. Nie podnoś zbyt wysoko ręki, za to ciągnij ją do przodu. Prawa, lewa zawsze pracuje. Prawa, lewa.
I ostatni raz. Teraz znowu podnosimy, ale tym razem z wydechem. Po środeczku łączymy kolano i łokieć. I wdech, i wydech. Wdech i wydech. Takie proste ćwiczenia, ale wykonane z rana to naprawdę świetny trening. Super. I zmieniamy stronę. I znowu. Nie podnosimy się dzisiaj z podłogi. Wszystkie ćwiczenia są niskie, ale świetnie wpływają na nogi, pośladki, plecy i ramiona. Jeszcze, jeszcze. Super. No i teraz na jedno kolanko. Rozciągniemy się troszkę. Wydech. Wydech. I wydech. Pamiętaj zawsze ostrożnie. Dostosuj ruch do Twojego ciała, do Twoich możliwości. To jest Twój trening. Tylko Twój. Super. I ostatni raz. Zmienimy stronę. I znowu. Niziutko ciągniemy rękę. Rozciągają się fantastycznie nogi, ale też plecy. Cały bok pracuje. Ekstra. Oddychaj. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Świetnie. Ostatni raz. Ok, ostatni raz. Zmieniamy stronę, tym razem. Ręka pod kolanem i daleko i wysoko. Rozciągamy klatkę piersiową. To jest nam bardzo potrzebne, bo przez trzymanie telefonów, korzystanie z komputerów mamy za każdym razem ściągniętą klatkę nisko, a musimy ją zrobić szeroko, żebyśmy mogły oddychać pełną piersią. Super, jeszcze dalej. O, i koniec. A szkoda. Wydech i daleko. Wydech i daleko. Patrz, jak ci jest wygodniej. Kiedy robisz tutaj wydech, staraj się jak najdalej. Kiedy robisz tutaj wydech, też staraj się jak najdalej. Poczuj swoją rękę, poczuj klatkę piersiową, która się rozciąga. Jeszcze.
Dobrze. Ostatni raz i leżymy jak królowe. Królowe leżą tak. Zgięte nogi. Podnosimy nogę i podnosimy głowę równocześnie. Ręce do przodu. Wydech i wydech. I wydech. Napnij brzuch za każdym razem. Kiedy kładziesz głowę, rozluźnij. Tutaj staraj się pociągnąć brodę niżej. Super. Dalej ta sama pozycja, zmieniamy tylko nogi. Hej, fajnie, nie? Jeśli Ci za ciężko z głową, najpierw ją przyciągnij trochę do siebie. Jeśli boli Cię dalej szyja, ręce za głowę. Jeśli bardzo Cię boli, opuść głowę na podłogę. Oddychaj. Uśmiechaj się. Robisz to dla siebie. Super. Dobrze, królewskie ćwiczenia. Część druga. Opuszczamy. <laughs> Robimy zdechłą muchę. Dead bug też. Jeśli możesz, podnieś głowę. Jeśli nie możesz, opuść. Super. Prawa, lewa. Opuszcza się. Prawa, lewa, czyli ręka, noga. No jeszcze troszeczkę. Mogę już policzyć. 5, 4, 3, 2, 1. Tralalala. Wdech i wydech. To co? Miłego dnia i do zobaczenia.